Do hamowania. To chyba jest naj, najoptymalniejsza odległość tak naprawdę, żeby skoczyć, żeby ten, z tym samochodem nic się nie stało, a żeby z drugiej strony, a żeby z drugiej strony ten przejazd był rzeczywiście szybki, żeby nie było przesadnego hamowania. Tutaj rozmawiał ze mną kolega Bartek Jakubowski przez chwilę i tam właśnie jedzie Bartek Jakubowski na prawym fotelu, pilotuje Mariusza Nowocienia. Mariusz Nowocień, dwa lata temu zwycięzca rajdowego Pucharu Polski. W międzyczasie, pamiętam jak ja zobaczyłem pierwszy raz Mariusza Nowocienia, wtedy jeździł jeszcze Peugeotem trzysta sześć. Wtedy pojawił się też w Polsce pierwszy raz na cały sezon w rajdowym Pucharze Polski Mariusz Małyszczycki w Citroenie C dwa R dwa. No do końca sezonu tym leciwym Peugeotem ścigał się Mariusz z Mariuszem. No nie wystarczyło wtedy tej szybkości, do ostatniego rajdu się ścigali, ale bardzo szybka załoga, bardzo szybki kierowca. Ale gdzie, co, jak, czemu tak wolno na tym mostku? Skakać trzeba, chłopie. Kolejny Ford Fiesta R pięć plus. Dobrze mówię, to jest R pięć plus? Tak. Nie, skąd? To jest Ford Fiesta Proto. Mariusz Stec i Zbigniew Gruszka. A, to słynny kierowca, wszyscy go uwielbiamy. No, kierowca, który zawsze lubił pojechać szerokim bokiem pod publiczność. Kilkukrotny mistrz w górskich samochodowych mistrzostwach Polski. No nigdy nie, nie udało mu się zdobyć tytułu mistrza Polski w rajdach.